Zadanie dziewiętnaste. Suma długości wysokości i długości boku trójkąta równobocznego jest równa trzy plus dwa pierwiastki z trzech. Długość boku tego trójkąta jest równa. No dobra, czyli mamy jakiś trójkąt równoboczny. Tu ma A, tu ma A, tu ma A, tu ma H. I on ma H, tak? <laughs> E, wzór na H to jest A pierwiastków z trzech przez dwa. Czyli można powiedzieć, że jak do A dodamy to, czyli A pierwiastków z trzech przez dwa, to ma nam wyjść to, co podali w zadaniu, czyli trzy plus dwa pierwiastki z trzech. No i teraz sprowadźmy do wspólnego mianownika, chociaż tu troszkę gołym okiem widać, ale zróbmy to tak, jak należy. Ma być dwójka na dole, czyli można powiedzieć, że dwa a przez dwa plus a pierwiastków z trzech przez dwa musi być równe trzy plus dwa pierwiastki z trzech. No i tak, pod jedną krechę ułamkową dwa a plus a pierwiastków z trzech to się równa trzy plus dwa pierwiastki z trzech. Pozbądźmy się tej dwójki, bo ona nam tu dość mocno przeszkadza. Czyli mamy dwa a plus a pierwiastków z trzech równa się sześć, dodać cztery pierwiastki z trzech. No i co tym możemy zrobić? Wyłączmy może z powrotem jakby a przed nawias, to w środku nam zostanie dwa plus pierwiastek z trzech równa się sześć plus cztery pierwiastki z trzech. Podzielmy przez ten nawias, który nam tu powstał, czyli przez dwa plus pierwiastek z trzech. Przejdźmy z tym na górę, czyli przy a już nic nie zostało, a tu mamy sześć plus cztery pierwiastki z trzech przez dwa plus pierwiastek z trzech. Czyli teraz musimy usunąć niewymierność z mianownika, czyli sześć plus cztery pierwiastki z trzech przez dwa plus pierwiastek z trzech musimy przemnożyć przez drugą część tego wzoru skróconego mnożenia, czyli dwa odjąć pierwiastek z trzech i tu tak samo. Czyli a to się równa, no i lecimy, dwa do kwadratu to jest cztery, pierwiastek z trzech do kwadratu to jest trzy, a na górze mamy sześć razy dwa to dwanaście, sześć razy pier-, minus pierwiastek z trzech to jest minus sześć pierwiastków z trzech, cztery pierwiastki z trzech razy dwa to jest osiem pierwiastków z trzech i cztery pierwiastki z trzech razy to, to mamy minus cztery razy trzy, czyli dwanaście. trzy. <laughs> A to się równa. No i tutaj porządkujemy. Na dole mamy na pewno jedynkę, więc będzie fajnie. Teraz tak, dwanaście minus dwanaście się redukuje, minus sześć pierwiastków z trzech plus osiem pierwiastków z trzech to są dwa pierwiastki z trzech, czyli de facto a równa się dwa pierwiastki z trzech. I teraz sprawdzamy, o co nas tak naprawdę pytali, o długość boku tego trójkąta. No to długość boku tego trójkąta wynosi dwa pierwiastki z trzech, czyli jest to odpowiedź B.